Te wstrętne kolejki w Polsce, w poradni. Cześć, to ja Mariusz, a to jest mój kanał Lekarz z Niemiec. Opowiadam historie medyczne. Rozmawiałem ostatnio z Barbarą i z Marianem i opowiedzieli mi, że umówili się do poradni. Pulmonolog, neurolog, wiadomo, na godzinę określoną. I czekali, wyobraźcie sobie, 2 godziny, 2,5 godziny, 3 godziny. To ja się pytam, czy ten lekarz chociaż przeprosił i zapytał się i poruszył ten temat, że państwo muszą tak czekać w kolejce. Nie chcę się mądrować, ale myślę, że brakuje nam wszystkim pracy u podstaw, a ta praca u podstaw to jest dosyć prosta sprawa. Proszę, przepraszam, dziękuję. Przepraszam, że spóźniłem się do pracy. Przepraszam, że musiał pan dzisiaj czekać na poczekalni. Wszystko w porządku. I tak dalej, i tak dalej. Ta praca u podstaw jest szalenie ważna. I czy jest się pielęgniarką, sprzątaczką, lekarzem, chirurgiem, ordynatorem. Proszę, dziękuję, przepraszam. Powinno z każdych ust padać. Anestezjolog nie przyjmuje zbyt często pacjentów, ale na premedykacji, to znaczy na przygotowaniu do operacji, mamy takie swoją poradnię. Jeśli jest czarno i pacjenci muszą czekać, to zawsze przepraszam. To nie zawsze jest moja wina, ale wystarczy to proste przepraszam i człowiek czuje się doceniony, czuje się człowiekiem. Dlatego praca u podstaw. Proszę, dziękuję, przepraszam i wszystkim nam będzie dobrze. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.